A o pierwszego sierpnia?
A, a miałaś mówić mów, e, o, o właśnie o powstaniu, tak.
Pierwszego sierpnia było bardzo ładny, ładny, bardzo był ładny dzień. Bawiłam się na podwórku ze swoją, swoją lalką śpiącą, która była przedmiotem zazdrości całej ulicy, całych dwóch domów. Tak. No i, i patrzę, tata idzie. O, tata, wróciłeś wcześniej? Tak. Ale idę na górę z mamą porozmawiać. Dobrze, sobie idź, nie będę przeszkadzała, prawda? I tata poszedł na górę i po jakimś czasie wychodzi, wychodzi, popatrzył na mnie i macha mi do widzenia. A ja mówię, gdzie idziesz? Zabierz mnie ze sobą. Nie, tam gdzie idę, to cię nie mogę zabrać. Ale nie martw się, córeczko, wrócę wieczorem, obiecuję. No więc ja poszłam potem do, do, na górę, patrzę, moja mama płacze. I mówi, dlaczego? Dlaczego poszedł na, mówi, poszedł na powstanie? A ja sobie skojarzyłam, że to przecież pierwszy sierpień, że jest, miało być powstanie i mówię, poszedł walczyć. Tak. Jak poszedł walczyć, kiedy nawet w wojsku nie był? I mówi, przecież, Heniu, ty nawet w wojsku nie byłeś, ty nie umiesz walczyć. Nauczyli mnie już.
Mm.
Nauczyli mnie już. E, I, ale nie chodź, nie zostawiaj nas. Musisz iść. Dlaczego musisz iść? Nie muszę. Ale tak trzeba. Tak trzeba, Oleńko. Nic nie powiedział więcej i powiedział to takim normalnym tonem. Tak trzeba. Tak jakby powiedział, trzeba iść kupić chleb. Takim tonem, normalnym. Bo tak trzeba. No i poszedł, prawda, powstanie. Zginął. Powiedział, a teraz się politycy kłócą, czy powstanie było potrzebne, czy nie. Może nie, nie powinno się wybuchnąć. Jest na to jedna odpowiedź. Odpowiedź zwykłego żołnierza Armii Krajowej, powstańca, który powiedział, bo tak było trzeba. Proste, takie to proste. Proste, logiczne, z serca płynące. Najprawdziwsze, jakie mogło być. I niech nikt tam się nie kłóci o jakieś te. O. I tata dotrzymał. I teraz chcę powiedzieć, że tata, może to śmieszne, a może nie. Tata dotrzymał słowa.
Zmierzchało już pierwszego sierpnia. Byłyśmy u cioci w Suterynie, mieszkała w Suterynie. Na oknie był, yy, okno było zasłonięte materacem takim z, z tego, z łóżka. I zmierzchało już tak, leżałyśmy we trzy w łóżku, wszystkie trzy małe byłyśmy, to się, to, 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 to się zmieściłyśmy, nawet nie rozmawiałyśmy, tylko tak sobie leżałyśmy. I w pewnym momencie słyszymy świst kuli. Kula. I słyszymy brzęk szkła. Brzęk szkła. Następnie słyszymy trzask drewna, łamiącego się drewna, a tam pod oknem z boku stała szafka z garkami, z takimi różnymi narzędziami. I brzęk szklanek, filiżanek, wszystkich brzęk tak, taki jakby się coś tam spadało wszystko. Oczywiście wszystkie słyszałyśmy to wszystkie trzy, bo wszystkie trzy wstałyśmy, podeszłyśmy się do okna, okno nieruszone, szyba gładka, nie pęknięta nawet nigdy. Odsunęłyśmy szafkę, zajrzałyśmy do tej szafki, wszystko stoi ułożone tak, jak było ułożone. Nawet żadna szklanka czy kieliszek nie jest pod, po, wiesz, poruszony, czy, czy nawet nie spadł. Przekręciłyśmy do tyłu, obejrzałyśmy całą szafkę. Nic nie było. Żadnego śladu. Dopiero później, dopiero później, jak się powstanie skończyło i wrócił stryjek Tadek, to mówi, że tata właśnie był jeszcze żyw, jak był jeszcze żywy, jak go do punktu sanitarnego dawali, ale nie rokował nadziei. Gdyby była jakaś operacja czy coś, to może tak. No i gdzieś tak o zmierzchu pewnie zmarł. I został pochowany pod krzakiem róży, pod krzakiem bzu, wszystko jedno pod czym. I tak to było. I ja wierzę, że jakiś znak może być dany.